Zanim przyjdzie burza, może zdążę i opowiem o terminach przedawnień, jeżeli chodzi o długi i wszelkiego rodzaju roszczenia oraz egzekucje, bo jest bardzo dużo na ten temat nieporozumień. Otóż w przypadku, gdy bank chce od nas pieniądze, a nie wiązała nas żadna umowa, na przykład wtedy, gdy e, taka umowa kredytu została unieważniona, to termin roszczenia banku odzyskania kasy to jest sześć lat. E, sześć lat to jest w ogóle między e, osobami fizycznymi lub gdy e, jest e, roszczenie o jakieś środki od osoby fizycznej, a nie było żadnego kontraktu gospodarczego. To jest sześć lat. Wtedy, kiedy był kontrakt gospodarczy i była, uczestniczyła w nim osoba fizyczna, na przykład w przypadku, kiedy była umowa kredytu, to takie roszczenie banku się przedawnia po trzech latach. Ja może wyjaśnię, co to są trzy lata przedawnienia. To są trzy pełne lata e, kalendarzowe, czyli od stycznia do końca grudnia. Więc jeżeli na przykład ktoś wziął kredyt e, w dziewiętnastym roku i nie zapłacił, e, no w, i w tym dziewiętnastym roku z powodu niespłacania bank wypowiedział mu umowę, to bank liczy tak. Cały rok dwa tysiące dwudziesty, to jest pierwszy rok, do końca grudnia. Cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest drugi rok, do końca grudnia. I cały dwa tysiące dwudziesty drugi to jest trzeci rok do końca grudnia. Dopiero od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego taki kredyt, który został wypowiedziany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, się przedawnia. To są trzy pełne lata. Trzeba o tym pamiętać, to nie liczymy tych lat jak kiedyś od powiedzmy dwudziestego kwietnia do dwudziestego kwietnia za trzy lata. Nie. Jeżeli coś się wydarzyło, przedawnienie rozpoczęło bieg dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, to ten pierwszy rok się jakby nie liczy i dopiero liczymy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dopiero z końcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego mamy przedawnienie roszczenia banku. Trzeba pamiętać, że oprócz całych kredytów, które się przedawniają po trzech latach, przedawniają się po trzy, przedawnia się po trzech latach każda rata kredytu. Ona się po prostu po trzech latach przedawni.
Natomiast jeżeli chodzi o takie płatności cykliczne, na przykład e, związane z rachunkami za telefon, z rachunkami za gaz, z rachunkami za e, prąd, to to się przedawnia już po dwóch latach. E, umowa przewozu, co jest istotne na przykład przy roszczeniu e, za jazdę bez biletu, się przedawnia już e, po roku. Tak? Natomiast przedawnienie roszczenia, przedawnienie długu jest zupełnie czym innym niż przedawnienie egzekucji. Egzekucja się tak łatwo nie przedawnia, bo egzekucja przedawnia się po sześciu latach i to sześciu latach liczonych nie od czasu wszczęcia egzekucji, tylko jakby od ostatniej czynności komornika, więc przed, zanim miną, minie te sześć lat, wystarczy, że komornik weszcznie nowe postępowanie, dokona jakiejkolwiek czynności w ramach, w ramach tego wszczęcia postępowania, stwierdzi jego bezskuteczność i znowu mamy przerwanie terminu przedawnienia. Oczywiście termin przedawnienia roszczenia też można przerwać, ale to już nie tak łatwo. Termin przedawnienia roszczenia przerywa e, sprawa sądowa, czyli wszczęcie postępowania sądowego. To już się nie liczy wtedy do terminu przedawnienia tego, ile to tam jest przed sądem. I termin przedawnienia e, przerywa też na przykład zawezwanie do próby ugodowej albo uznanie długu. Każde uznanie długu, dlatego firmom windykacyjnym tak zależy, każde powiedzenie, że tak, podpisanie ugody, e, e, każde uznanie długu jest na przykład spłata stu złotych albo pięciuset, przerywa termin przedawnienia i taki ten termin się liczy od początku. Mam nadzieję, że to wyjaśniłem. Jak na e, TikTok to jest długi materiał, ale posłuchajcie go do końca i e, pamiętajcie, że obecnie na przedawnienie można głównie liczyć, kiedy wierzytelność została kupiona przez firmę windykacyjną, przez fundusz sekurytyzacyjny, bo zazwyczaj banki dbają o to, żeby tej wierzytelności, żeby ta wierzytelność się nie przedawniła, żeby to roszczenie się nie przedawniło. Tak samo firmy pożyczkowe też o to dbają. Pierwotny wierzyciel o to dba, natomiast potem, jak już się przedawnia albo jest blisko przedawnienia, on to po prostu sprzedaje. No i wtedy już można wykup- wykazać, że roszczenie się przedawniło. Dobrze biegnę, bo za chwilę burza, muszę zdążyć do domu.